Przygotujcie się, bo nadchodzi zima, mógłby powiedzieć Massimiliano Allegri, grając Konim de Winterem w składzie. Dzisiaj zapraszam Was do dyskusji na temat porażki Milanu z Napoli w Superpucharze i porażki Fiorentiny w Lidze Konferencji Europy, a ta, uwaga, może już niebawem zagrać z Jagiellonią Białystok. Marcin Nowomiejski, kłaniam się w pas, to jest poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Amici sportivi, zapraszam do subskrybowania tego kanału dzisiaj krócej, dzisiaj do brzegu o Milanie, Fiorentinie. Zapraszam do dyskusji oczywiście, a na koniec powiem Wam, jakich materiałów możecie spodziewać się na tym kanale w najbliższych tygodniach. Będzie ciekawie, zostańcie ze mną do samego końca. Ja dziękuję też za każdy kciuk w górę i za każde podbicie tego filmu na YouTube. Zaczynamy. A zatem nie będzie rewanżu Interu na Milanie w finale Supercoppy z uwagi na to, że Milan z tego turnieju już odpadł. Ride il Napoli, śmieje się Napoli, natomiast il Diavolo non c'è, diabeł nie dojechał, a być może po prostu nie wyszedł z szatni. Tak to opisuje Gazzetta dello Sport, oczywiście 2-0. Pewnie oglądaliście wczoraj po bramkach Neresa i Hojlunda. Włoska prasa komentuje Conte w finale, Max od razu wraca do domu, rozczarowanie Milanu bez Modricia, za to z De Winterem, rozjechanym przez Duńczyka, przez Hojlunda. Rossoneri pokazują swoje limity. Azzurri są za to solidni i teraz spokojnie czekają na zwycięzcę dzisiejszego pojedynku Bologna-Inter. Dajcie od razu znać, kogo typujecie na faworyta tego starcia, bo niekoniecznie przecież musi to być Inter, który jawi się takowym być może na papierze. Arbiter Cuferli, zwróćcie uwagę na to, że został oceniony na piątkę, od razu zobaczmy dlaczego. Rabiot powinien był obejrzeć żółtko w 28 minucie meczu za faul Napolitano, a Mike Maignan, ciekawa sytuacja z Politano, ryzykował czerwień w tamtej sytuacji, ale sędziowie zinterpretowali jego zachowanie jako próbę uwolnienia się od blokującego go zawodnika Napoli, chociaż, no słuchajcie, to było ryzykowne. Rzeczywiście, tam było sprawdzanie, tam był taki check, więc różnie to mogło się skończyć. Luigi Garlando zwraca też uwagę w tej ramce na napastników Napoli. Chodzi o Neresa i Hojlunda. Chodzi o to, że są bardzo decydujące ostatnimi czasy w zespole Azzurrich. Wczoraj zdobyli dwie bramki, ale gdybyśmy podsumowali ich dorobek do tej pory w tym sezonie, to trzeba powiedzieć, uczestniczyli w największej liczbie bramek zdobytych przez zespół z Kampanii w tym sezonie, bo Neres ma już ósemkę w klasyfikacji kanadyjskiej, 4 gole, 4 asysty, Hojlund dziewiątkę, 7 goli i 2 asysty. No, mecz, który pozostawił po sobie również spustoszenie w notach, tak to trzeba powiedzieć. Na jedną anomalię zwrócę waszą uwagę, choć pewnie już wy zauważyliście, bo o ile najlepsza nota nie dziwi, ósemka dla Hojlunda, to raczej było do przewidzenia. W Milanie najlepszy Loftus-Cheek z szóstką, o tyle Il Peggiore w Milanie. Widzicie to? Nazwisko też nie dziwi, bo to musiał być De Winter po tym spotkaniu, ale nota 3 to już naprawdę rzadkość. To naprawdę na palcach jednej ręki, myślę, policzymy wszystkie sytuacje we wszystkich odcinkach włoskiej prasy sportowej, a tych, jak wiecie, już jest oj grubo kilkaset, czy nawet nie wiem ile dokładnie, żeby była to nota 3.
To jest rzadko spotykane zjawisko. 3 w rubryce Il Peggiore to już turbo źle. Czytam komentarz. Zagrał w miejsce Gabi i został upokorzony przez Hojlunda. Conte szybko zauważył, że to najsłabszy punkt wczorajszego Milanu i poprosił Duńczyka, żeby się tym zajął. Rezultat? Milan posłany na deski. Więc tutaj gazeta zwraca uwagę ewidentnie na najsłabszy punkt Milanu, najbardziej zjechany Koni de Winter. Pożal się Boże, zawodnik w tym meczu. Taką narrację, taką retorykę można zauważyć w dzisiejszej gazecie dello Sport. Dzisiaj de Winter powinien trzymać się z dala od kiosków we Włoszech, choć do Włoch musiałby najpierw wrócić, ale jego rodzina niech raczej nie kupuje dzisiejszego wydania, bo nie będzie ono przesadnie przyjemną pamiątką. Jest też czwórka dla Nkunku, Jashari na 5,5, ten wystąpił w pierwszym składzie, ciągle bez rytmu gry po kontuzji. W Napoli zauważmy z kolei siódemkę dla Antonio Conte, siódemkę dla Spinazzoli, 6,5 dla Neresa. Antonio Conte po tym meczu oczywiście zadowolony, ale proszę bardzo, zacytujmy tego trenera. Co za energia, w taki sposób gramy swoją piłkę i dajemy wyraźny sygnał rywalom, a kiedy robi się trudno, trzeba być zwartym i mocnym i tacy jesteśmy. Conte zwraca uwagę na to, że kiedy Napoli jest w formie i jest silne, to praktycznie każdy się go boi, a kiedy jest trudno, to Napoli potrafi się zewrzeć i być właśnie zjednoczone. Uważam, że nie w każdym meczu tak jest. Patrz ostatnie starcie ligowe w Udinese, ale po tym spotkaniu rzeczywiście trzeba oddać Azzurrim to, co Azzurrich. W Rijadzie pojawił się też Romelu Lukaku, to było zapowiadane przed tym spotkaniem, no i oczywiście przy tej okazji znalazło się też miejsce na ilustrację tego wydarzenia, Lukaku cieszący się ze zdobytej bramki. No i Hojlund, który powiedział otwartym tekstem, cytowany w tej żółtej ramce na dole tej strony, że Napoli przyleciało tutaj po puchar, że Azzurri będą walczyć o trofeum, to rzecz jasna, co miał innego powiedzieć, ale zapytany też został o rywalizację z Romelu Lukaku. No bo co się stanie, jeśli Belg wróci, Belg, którego brakuje praktycznie od początku tego sezonu. Hojlund powiedział, że nie boi się powrotu Lukaku i rywalizacji, wręcz przeciwnie, bardzo dobrze się dogadują, on wiele uczy się od napastnika, od Lukaku i że ma nadzieję na to, że ten prędko wróci na boisko. A Max jak to Max, skupiamy się na lidze i do widzenia. Tak w sumie można by było skrócić jego wypowiedź pomeczową, ale oczywiście skrytykował to, co trzeba było, że Milan traci zbyt dużo bramek. Przyznał po tym meczu, że Napoli absolutnie zasłużyło na wygraną, zasłużyło na awans. Pytany o przepychanki słowne z Orialim, powiedział, że to są rzeczy da campo, czyli takie, które zdarzają się, cose di campo, takie, które zdarzają się pomiędzy również trenerami czy ich asystentami podczas meczu i żeby tutaj nie rozdmuchiwać afery, bo takowej nie ma. I że w tym sezonie główny cel Milanu to powtórzył jak mantrę, top 4, tego Milan się trzyma. No a Gazeta zauważa jeszcze, że po raz pierwszy w tym sezonie Milan zagrał podstawową jedenastką bez żadnego Włocha w składzie. Normalnie pewnie byliby to Gabbia, Bartesaghi, ale obaj mieli problemy fizyczne. Gabbia został w Milanello w związku z urazem, którego doznał w ostatnim meczu z Sassuolo, natomiast Bartesaghi miał problem ze zginaczem, co Massimiliano Allegri wyjawił przed samym meczem.
Dorzućmy jeszcze notkę o Santiago Jimenezie, ta na dole strony, on już po operacji. No i jeszcze cytat z Adriena Rabiot, który skrytykował po tym meczu arbitra. Arbiter zdaniem Francuza podejmował decyzje krzywdzące Milan, ale od razu Rabiot tak doprecyzował, powiedzmy, że to nie przez sędziego, zdaniem Rabiot, Milan przegrał ten mecz. Oficjalna informacja na ostatniej stronie: Milan zagra z Como w Australii. Różnie to się toczyło, były dyskusje raz na tak, raz na nie, były protesty, były wypowiedzi między innymi wspomnianego przeze mnie przez chwilę Rabiot, tam jakieś przepychanki słowne. Ostatecznie mecz zostanie rozegrany w australijskim Perth 8 lutego. Tym samym Serie A zadebiutuje za granicami w ogóle Włoch, Europy, na antypodach. Mecz poprowadzi Straniero, więc obcokrajowiec, prawdopodobnie Azjata, za jakość pracy których ma ręczyć sam Pierluigi Collina, tak powiedział prezydent Lega Serie A Ezio Simonelli. W związku z tym, z taką rekomendacją Pierluigiego Colliny, Lega Serie A wyraziła na tą zgodę. No i teraz logistyka. Trzeba to prędko zaaranżować, zorganizować. Oba kluby, Milan i Como, oczywiście są już po dyskusjach, kiedy w ogóle ten temat pojawił się na tapecie, ale teraz trzeba już działać, bo do tej pory nikt nie rezerwował lotów, nikt nie rezerwował hoteli, nikt praktycznie nie robił niczego konkretnego, a tu już trzeba przyspieszać, zagęszczać ruchy w związku z tym, że mecz za praktycznie półtora miesiąca. Więc taką podróż i logistykę trzeba jakoś zaplanować. Warto wiedzieć, że formalnie zgodę musi jeszcze wydać czy potwierdzić FIFA i AFC. Więc teoretycznie, ale w czystej teorii, tam jeszcze może to wszystko stanąć pod znakiem zapytania i się może nawet rozsypać, ale to jest czysta teoria, w praktyce trzeba zabierać się do pracy i organizować wyjazd. No to w lutym będą mieli rozrywkę jedni i drudzy. Zobaczymy jak kibice. Tymczasem trwa agonia Fiorentiny. Kolejna porażka, tym razem w Lidze Konferencji Europy. Viola przegrywa na wyjeździe z Lozanną 1-0 do 1, nie 1-0, a w gazecie kolejne hasła, których możecie się spodziewać. Disastro, flop, errori. Myślę, że nawet nie muszę tłumaczyć tego naszym widzom, którzy doskonale je znają, zwłaszcza w kontekście ostatniej Fiorentiny. Fiorentiny ocenionej tym razem na czwórkę, atak oceniony również na czwórkę, poza Gudmundssonem z piątką przy nazwisku. Paolo Vanoli po raz kolejny możemy przeczytać, siedzi na gorącym krześle. Włosi w ogóle zastanawiają się, słuchajcie, czy poprowadzi drużynę w najbliższym meczu z Udinese, choć on sam zdaje się sugerować, że tak, ale do jego wypowiedzi za chwilę nawiążemy. W każdym razie dzieje się totalnie wszystko, ale niestety nie w pozytywnym sensie. 15. miejsce, play-offy, to już wiemy, faza grupowa Ligi Konferencji Europy dobiegła końca, więc za chwilę porozmawiamy o tej Jagiellonii, o której wspomniałem na początku naszego materiału. Bramki stracone już w 12 meczach z rzędu, przeciekająca Defensywa Fiorentiny, to też warto zauważyć, znaczy warto byłoby o tym nie mówić, warto byłoby to przemyśleć, natomiast włoscy dziennikarze oczywiście wydobywają to i podkreślają. Piłkarze po raz kolejny pojawiają się pod trybuną cały czas. Co artykuł o Fiorentinie, to mamy taki obrazek, że stoją pod tą trybuną. Wyobrażacie sobie po każdym meczu musieć podchodzić pod sektor z kibicami twojego zespołu i stanąć twarzą w twarz po tym, jak przegrałeś kolejny mecz i to już jest kolejny mecz, w którym nie zdobyłeś ani jednego punktu i po prostu nie wiadomo już, co ze sobą zrobić. Trener Vanoli powiedział, że nie rozmawiał jeszcze z zarządem klubu, że nie doszło jeszcze do żadnej konfrontacji i że Domenica è decisiva, czyli ten niedzielny mecz z Udinese jest absolutnie kluczowy, wręcz decydujący. Pytanie tylko, czy miał na myśli tylko wyniki Fiorentiny, czy też swoje stanowisko, swoją pracę. Pamiętacie z ostatniego przeglądu, Rocco Commisso zdaje się popierać Paolo Vanolego, ale to w ostatnimi dniami już nie jest takie pewne. Commisso wcześniej mówił, że to nie Vanoli jest winny całej tej sytuacji, że on robi co może, ale Fiorentina może uznać, że po prostu Vanoli nie ma pomysłu na to, jak szarpnąć, jak dźwignąć, a prasa pisze, tam trzeba zacząć wszystko praktycznie od zera. Jakby tego było mało, i tutaj ciekawostka, po meczu tłumaczył się Mandragora. I co ciekawe, sam poprosił o wywiad przed kamerami Sky Sports. Co takiego się wydarzyło? Słuchajcie, z perspektywy trybun i transmisji, jak czytamy, chyba że oglądaliście ten mecz, to widzieliście, wydawało się, że pomocnik rzucił opaskę kapitana na murawę i to wywołało oczywiście dużo dyskusji wśród kibiców. Taki zgiełk, taki tumult. W związku z tym, zresztą te dyskusje we Włoszech cały czas trwają, w związku z tym w wypowiedzi dla Sky powiedział tak, tu cytuję: Zależało mi na tym, żeby stanąć przed kamerami i wyjaśnić, co się wydarzyło. Absolutnie nie rzuciłem opaską kapitańską. Kiedy wszedłem na boisko, Dzeko podał mi opaskę, by można było szybciej przeprowadzić zmianę. Ja rzuciłem ją z kolei Vitiemu, ale niestety ta upadła na murawę. Nigdy nie pozwoliłbym sobie na tak lekceważący gest. No na domiar złego to by było już w ogóle wisienką na tym torcie, mówiąc w cudzysłowie, gdyby jeszcze dochodziło do scen typu rzucanie opaską kapitańską, rzucanie koszulkami, przecież wszystko byłoby pompowane do granic możliwości. W związku z tym nie do końca się dziwię, a nawet w ogóle się nie dziwię, że Mandragora chciał stanąć sam przed kamerami i powiedzieć: słuchajcie, żeby nie było, tam nic takiego złego się nie wydarzyło. Ale oczywiście ten epizod to najmniejszy z problemów Fiorentiny, jak też piszą Włosi. Nie na tym trzeba się skupiać. Trzeba odbudować wszystko praktycznie od spodu, od gruntu. A na dodatek popatrzcie, artykuł o Jagiellonii, ponieważ Fiorentina może trafić na Jagiellonię Białystok w playoffach. To by było ciekawe. Losowanie 16 stycznia, playoffy 19 i 26 lutego. Albo Jaga, albo cypryjska Omonia. Z perspektywy Polaków to albo Fiorentina, albo Rijeka. Jacopo Iandiorio, autor tego tekstu, pisze o Jagiellonii, że ta dotarła rok temu do ćwierćfinału, gdzie przegrała z Betisem, że rok temu zakończyła sezon na podium, więc że jest groźnym przeciwnikiem. W ogóle z tego tekstu można wywnioskować, że bardziej się boją Jagiellonii niż Omonii. Włosi najbardziej obawialiby się Pululu, napastnika Jagi, 8 goli w Lidze Konferencji Europy w zeszłym sezonie, Capocannoniere, ale że na szczęście obejrzał czerwień w 66 minucie ostatniego meczu i nie zagrałby z Fiorentiną. W Omonii z kolei występuje 36-letni Stefan Jovetic. To by było dopiero zderzenie z przeszłością, ciekawe, emocjonujące, więc kogokolwiek Fiorentina nie wylosuje, gdzieś tam jakieś smaczki będziemy mieli. Czekamy na losowanie 16 stycznia. No a póki co co chwilę czytamy o tym, kto z Fiorentiny już w styczniu może odejść. A to Dzeko, a to Gudmundsson, a to ten, a to tamten. A skoro mowa o styczniowym mercato, to zostańcie ze mną jeszcze przez moment, bo mam dla Was ciekawe ogłoszenie. A chodzi o to, moi drodzy, że skoro styczniowe mercato za pasem, czas przewietrzyć szatnie niektórych zespołów Serie A. Tak jak robiliśmy to latem i te materiały cieszyły się całkiem sporym zainteresowaniem, więc pomyślałem, czemu również nie zimą, choć zimowe mercato służy raczej korektom, a nie rewolucjom, ale o tych korektach możemy też porozmawiać. W związku z tym zaprosiłem już do rozmowy kilku kibiców kilku drużyn Serie A, z którymi właśnie porozmawiamy o tym, jaką jedenastką idealnie zagraliby w rundzie rewanżowej, gdyby mieli wpływ na decyzje zapadające w ich zespołach. Serdecznie zapraszam do tego, żebyście śledzili ten kanał, subskrybujcie go. Zaczynamy prawdopodobnie od przyszłego piątku, więc brace yourself, winter is coming.